Od lipca na terenie gminy Ozimek działa darmowy transport publiczny. To rozwiązanie, które zmieniło codzienne podróżowanie mieszkańców. Wygodne autobusy stały się nowym sposobem na sprawne i bezpieczne przemieszczanie się.
Bardzo sensowne i mądre posunięcie w tym temacie.
Ta komunikacja była potrzebna i naprawdę bardzo, bardzo się cieszę.
Autobus teraz jest też bardziej taki ekologiczny.
Jak jeździmy na rowerze, to nie wiadomo, czy auto nas nie potrąci na przykład. I no, autobusem jest jednak bezpieczniej.
Dojeżdżamy do 13 naszych sołectw, więc jesteśmy w stanie dojechać z każdego miejsca gminy do centrum, na dworzec kolejowy, do szpitali, do sklepów.
Najwięcej korzystają z niego osoby starsze oraz młodzież dojeżdżająca do szkół.
W godzinach szczytu jeżdżą duże autobusy, poza godzinami szczytu jeżdżą mniejsze, żeby wszystko było dostosowane, żeby nie blokować miasta i nie przepalać niepotrzebnie tyle paliwa.
Jeździmy w 4 kierunkach. Mamy 4 podstawowe linie, które się dzielą na podstawową linię i linię szkolną i generalnie staramy się dostosowywać tą siatkę godzin do dzieci, do seniorów, do zakładów pracy, tak aby każdy mógł szczęśliwie i bezpiecznie dojechać do miejsca, do którego chce dojechać.
Darmowe przejazdy ułatwiają codzienne obowiązki i dają większą niezależność. To wsparcie, które docenia coraz więcej mieszkańców.
Muszę zawsze syna prosić, a to też takie niekomfortowe, bo syn pracuje. Wnuki do szkoły chodzą, pracują, nie mieszkają już tutaj, nie? Także jest problem. A w tej chwili problem rozwiązany.
Usługę realizuje firma GTV Bus, a pierwsze miesiące potwierdziły, że system się sprawdza. Bezpiecznie, komfortowo i bez opłat. Tak dziś wygląda transport w gminie Ozimek. To przykład, jak lokalne rozwiązania mogą realnie poprawić codzienne życie.
Zapraszamy do komunikacji.